Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku CSGO Skinsa, gdzie dzisiaj zapolujemy sobie tutaj na lorki. 4% lory mamy tu ze skrzynki, wydamy tutaj tą całą sumkę, którą w ekwipunku posiadamy. No i zobaczymy, czy faktycznie ta lorka na 4% przynajmniej raz nam tu wyleci, ale zanim to oczywiście klasycznie wspomnę tutaj o moich konkursach, gdzie aktualnie macie do wygrania 5 skinków. Zeszły tutaj wczoraj dwa. CS Pro, gratulacje i ITARV. Dziękuję ślicznie oczywiście, że wpłacaliście z moim kodem. 5 skinków cały czas tutaj na stronie jest dostępne. Widzę, że schodzą tutaj jak ciepłe bułeczki. Dodatkowo w tym odcinku macie do zgarnięcia takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. A jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to w tym miejscu możecie wpisać mój kod ADIKSOON przez 2, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Oby naprawdę tutaj już na samym wstępie faktycznie troszeczkę tych kosek nam tutaj wypadło, bo jeśli nic nam nie wyleci, no to może być tutaj naprawdę bardzo źle. 6% ogólnie mamy na kosę. 6% na kosę i jeszcze tutaj dwa skiny, gdzie łącznie 4% tutaj jest, więc faktycznie szansa na jakikolwiek skin, no 10% ogólnie na jakikolwiek skin, oprócz nie licząc oczywiście tego kurczaka. Więc liczę, że faktycznie tutaj przynajmniej jedna kosa musi wylecieć, nie? Mam przynajmniej taką nadzieję, no. To są procentówki. No i tu mam, ja czuję, że dzisiaj jednak będzie też szczęście, dlatego wszedłem tutaj na tą procentówkę, bo myślę, że może dzisiaj też szczęście być. I czy czutka tutaj nas dzisiaj myli? Jak na razie tak. No z tego co widać, same kurczaki. Może troszeczkę przyspieszmy tutaj tempa. Po 3 lecimy. No i niestety, kurcze pieczone. Dosłownie, kurcze pieczone. Ty, kurcze pieczone. Nam same wylatuje. Dobra, 200 zł nam pierwszy akaczek, pierwszy jaki skin wyleciał. I to najtańszy chyba, nie? Jednak nie taki najtańszy. Bo emeczka jest tańsza, no to drugi z najtańszych. O przeleci, przeleciało! Przeleciało! Już miałem nadzieję, że będzie pierwsza kosa. Ale teraz będzie, pierwsza kosa, jest pierwsza lore. <laughs> 800 zł, dobra. To z niczym nie zostaniemy. Faktycznie, jeśli byśmy tutaj mieli już tą skrzynkę kończyć otwierać. 400 zł AK! No i na sam koniec jeszcze tą najdroższą lorę, proszę. Jeszcze na sam koniec niech ta lorka tutaj nam wyleci.
By było pięknie. By było pięknie, ale nie chcę lecieć. No nie chcę ta lorka najdroższa nam tutaj lecieć. 4%. A my trafiamy skiny na 2%. A na tą kosę jest 4. No i gdzie ona tu się skryła? Przeleciała właśnie. Widzowie, tak zwany niestety stan krytyczny. Ostatnia skrzynia, może teraz. Jest jeszcze akaczyk na sam koniec. Za 400 przynajmniej. To jest 200, 200, dobra. Stan krytyczny się tu wydarzył. Ale mamy tu punkty. A za punkty mielibyśmy tutaj dwie takie rękawice. A z tych rękawic nam się uzbiera 3 koła. Dobra. Jeszcze jest tutaj wszystko do zrobienia. Wracamy do początku odcinka, można powiedzieć. Do początku odcinka. A teraz troszeczkę tempo przyspieszymy. Pomontujemy taką bitwę. Może na bitwie nam wyleci. Nie daję underdoga. Liczę, że faktycznie jedna ta lorka gutek nam wyleci dzisiaj. No, wierzę w to, że wyleci, nie? Jest kurczak on fire. Kurczak on fire, nie? Dobrze, niedobrze. Jeszcze Adrian tutaj, mój imiennik, także oponenta mamy konkretnego. To, ale też se widzę dobrze radzi, tak jak my. Też se dobrze radzi i oby tak już do końca sobie radził. Nam musi tu gutek wylecieć i nawet dwa. Nawet dwa dla bezpieczeństwa w bitwie. W bitwie jeden gutek wystarczyć nawet nie musi. Także liczymy w ogóle na to, żeby wyleciał ten gut, bo jak się na to patrzy, to naprawdę jest tragedia. Naprawdę jest tragedia. 4% mamy na tego guta. Ogólnie 6% na kosę. I jedna kosa dzisiaj została wydropiona. A tak to same kurczaki i akacze. Ja pierdolę, gdzie jest ta kosa tej? Gdzie ona się skryła? Serio? Ani jednej kosy? Na tym odcinku to już w ogóle teraz otwieramy 30 skrzyń tutaj jest w tym momencie. Bo ja 15, on 15. 30 skrzyneczek, ani jednej kosy. Tam nawet nie liczę, ile otworzyliśmy tych skrzyneczek. I ostatnia skrzynia. Niesamowite. Ja pierdzielę, niesamowite.
No, skrzyneczka trzyma tu fason, nie? Trzyma fason. Ale my się nie poddajemy. My się nie poddajemy. Tylko teraz trzy osoby underdog. Nie wiem. Nie wierzę, że już trafi tą kosę po prostu, więc liczę na to, że moi oponenci tutaj trafią. I samo Rosso. Musicie. Ja już tutaj widzę, szczęście chyba całkowicie wykorzystałem, chociaż kurde nie wiem, gdzie te szczęście wykorzystałem, naprawdę. Ale jak nam nie chce faktycznie tej kosy tutaj sypać, to dajmy szansę na tym underdogu. Dostaliśmy emeczkę, całe szczęście tutaj Rosso również, tylko isamu w tyle. Ale isamu musi trafić kosę i Rosso również i bitwa będzie wygrana. Taka emeczka może tu jeszcze być. Najważniejsze, że kosa nie wyleciała. Teraz są jeszcze szanse. Już troszeczkę mniejsze na wygranie przez to, że ten AMK tu leży w naszym ekwipunku, a ten Rosso... O! To jeszcze Rosso Gutka musi trafić. To jeszcze Rosso Gutka. Teraz to na pewno musi Guta trafić. No. AK czy GM4 nam wypadła. No jedyne skiny, które nam dzisiaj dropią, nie? Jest jeszcze tu Rosso, ale dobra, ten Rosso dobrze, dobrze, on podbija tu sumę. Byle żeby ten isamu trafił tego Guta. Dawaj. Gutek. Gutek, dawaj. Musisz tu wylecieć. No <laughs> ani jeden dzisiaj na odcinku. Co jest grane, ty? Ile tych skrzynek w ogóle otworzyliśmy? Łącznie. I ani jednego Guta nie ma. Co tu się dzieje? No isamu musi tu trafić. Trafił, kurde, M-kę, dobra, no. No to teraz to nawet te Shadow Daggers jak trafi, to chyba mamy wina. Good Shadow Daggersy. Ostatnia skrzyneczka. Będzie coś? To jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra. Ani jeden good. Ja pierdzielę. Widzę, że teraz sieczka jest. Wygrana, przegrana, wygrana, przegrana, wygrana, przegrana. Ale niestety 4 złote nam zostało i z tego kosy już nie wydropimy. Chyba że jeszcze te serduszka wwalimy. Dobra, wszystkie wrzucam. Ty, gut! <laughs> Chcieliśmy guta, no i mamy guta. Od handlarza. Dobra, nie. To jest ten moment, gdzie faktycznie ten gut... Dostaliśmy jeszcze szansę na wydropienie tego guta. Została tu szansa nadana.
Tylko że teraz my go naprawdę trafiamy. My tego guta teraz naprawdę trafiamy. To jest ten moment. Let's go. Bez underdoga. 9 skrzyń. Ostatecznych. No i mamy guta. Oby nie ostatniego w tej bitwie. Jeszcze my musimy tu wydropić. I potem to jest do podziału chyba, nie? Bo tu już nie ma czegoś takiego, że potem jest losowanie, kto wygrywa całą bitwę, tylko chyba remisy są tutaj dzielone teraz. No czekamy, 3 skrzyneczki, no musi ten gutek tu wypaść. Najlepiej, żeby już zaczął z tej drugiej lecieć. Uwaga. No to z ostatniej w takim razie wyleci. I do podziału, 2 kosy. Niesamowite, niesamowite. Tym akcentem żegnam się, widzowie, z wami. Niestety, sami widzicie, jak jest. Dziękuję ślicznie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem ADIKSOON dostajecie 35% bonusu do wpłaty.